Jest taki myk, że klucz mi tu nie przejdzie. Kluczem płaskim też tam za bardzo nie dojdę, no bo to jest, nie wiem, czy będzie widać w takim zagłębieniu ten, ta śrubka. No i ciężko się do niej dostać generalnie. No i to jest ostatnia dobra czternastka tutaj u nas w naszych w zbiorach taty, z których ja korzystam, bo moja już jest objechana. Myślę sobie, czy takiej swojej nie przykrócić, z tego względu, że to jest jato, to jest porządniejsza już nakrętka, znaczy pewnie zaraz powiedzą mi, tak, jato to gówno, tam się nakładki za pięćdziesiąt złotych sztuka kupuje, a nie takie gówno, ale mniejsza. Jato jest lepsze niż ten zestaw, który ja mam tam, który się pokrzywił po prostu, chociaż bardzo dzielny jest i tak. Kurde, już się cieszyłem, bo się okazuje, że znalazłem sobie tą swoją czternastkę objechaną. Tutaj to gniazdo jest tak obżarte, tak wybite, tam rozepchane w środku, że z tego, z tego chleba mąki nie będzie. Wlazł i nawet się zaparł. Chodź do tatusia, chodź do tatusia, cię porusza.